W kalendarzach wiosna, za oknami słońce, a na waszych ekranach 211 odcinek Flesza, w którym wita Was Julia Kalka. Sprawdźcie, co dla Was przygotowaliśmy w tym wydaniu. Tattoo Konwent, Dni Turystyki, pierwszy dzień wiosny. Fotografia pozwala na długo uwiecznić odczuwane przez ludzi emocje. O tym, jak Studencka Agencja Fotograficzna pokazuje dzisiejszą rzeczywistość, w materiale Emilii Gabler.
Na Wydziale Nauk Politycznych i Dziennikarstwa podziwiać można wystawę fotografii przygotowaną przez Studencką Agencję Fotograficzną. Możemy na niej znaleźć m.in. zdjęcia z manifestacji przeciwko agresji Federacji Rosyjskiej na Ukrainę.
Wystawa prezentuje tak naprawdę protesty, zgromadzenia solidarnościowe z Ukrainą, jakie miały miejsce.
To jest bardzo ważny temat społecznie i jesteśmy odpowiedzialni przed wszystkimi ludźmi, żeby powiedzieć to do bardzo dużej liczby osób.
Wystawa taka jak ta jest jedną z oznak wsparcia i solidaryzacji ze społecznością Ukrainy.
Aby pokazać ich reakcję na agresję ze strony władz rosyjskich, że jest to taka dezaprobata tego wszystkiego i jakby ukazać wszelkie emocje oraz to, co dzieje się w ludziach.
Były łzy wzruszenia, były reakcje złości, pewna nerwowość w osobach, które na tego typu demonstracje przychodziły. Patrzymy przede wszystkim na ludzi, na emocje tych ludzi, na to, aby pokazać to zgromadzenie, aby pokazać ich reakcje.
Co autorzy usiłują przekazać oglądającym wystawę?
Kluczem w czasie fotografowania tego typu wydarzeń jest tak naprawdę pokazanie przede wszystkim tej atmosfery, jaką my spotykamy, tych emocji, jakie widzimy na twarzach osób protestujących.
Kiedy znajdujemy się na takich protestach lub manifestacjach, odczuwamy całe emocje i wszystkich ludzi.
Fotografowie starają się pokazać jak najwięcej emocji, które towarzyszyły manifestującym.
Od razu odczuwasz bardzo wielką energię i moc tych ludzi, którzy tam znajdują się.
Na tego typu wydarzeniach spotykają się ludzie i to oni są tak naprawdę istotą i clue tych wszystkich zgromadzeń.
Ja czuję wielki smutek, wielki żal z tego powodu, co wydarzyło się w Ukrainie. I widzę też moc ludzi, którzy pokazują wielkie współczucie.
Czym w ogóle jest Studencka Agencja Fotograficzna?
SAF jest zbiorem ludzi, którzy potrafią, lubią i uwielbiają fotografię.
Jest to medium studenckie, którego celem jest szkolenie przyszłych fotografów, osób zainteresowanych fotografią.
Jest ona dla mnie możliwością jakby realizowania się w moich zainteresowaniach związanych z fotografią.
Fotografia to jest zatrzymanie emocji w w ułamku chwili. No i my staramy się to realizować.
Celem Studenckiej Agencji Fotograficznej jest robienie coraz lepszych kadrów i świetnie się w tym spełniają. Zorganizowana przez Studencką Agencję Fotograficzną ekspozycja jest jednym ze sposobów na okazanie wsparcia dla Ukrainy. Z niecierpliwością czekamy na kolejne wystawy. Dla Flesza Emilia Gabler.
Oprócz siedzenia w bibliotece, czas studiów to również uczestnictwo w różnych inicjatywach akademickich. Więcej o Akademii Metodologicznej w materiale Agaty Staszak.
Uprawianie akademickiego rzemiosła nie jest wcale takie trudne.
Wydział Nauk Politycznych i Dziennikarstwa to miejsce, do którego chodzimy nie tylko na wykłady i ćwiczenia. To również wiele wydarzeń i konferencji, które pozwalają studentom i doktorantom rozwinąć swoje umiejętności naukowe. Jednym z takich wydarzeń jest Akademia Metodologiczna.
Akademia Metodologiczna to po pierwsze rozwój umiejętności naukowych, ale także zdobycie pierwszych szlifów w wystąpieniach naukowych i to przede wszystkim przygotowanie autorskiego projektu badawczego.
Nauka to nie tylko siedzenie w bibliotece i zakuwanie. To również prowadzenie swoich własnych badań, które pozwalają nam na rozwój swoich umiejętności. Oprócz wykładów i zajęć Akademia Metodologiczna da szansę młodym naukowcom na przedstawienie swoich pierwszych projektów badawczych.
Studenci będą je pokazywać, będą je prezentować, a my będziemy wspólnie z nimi je omawiać po to, żeby potem profesjonalnie mogli je zrealizować.
Ale tego typu wykłady i wydarzenia powinny znaleźć zainteresowanie nie tylko wśród młodych osób marzących o karierze naukowej. Przed każdym ze studentów stoi bowiem takie samo zadanie – napisanie pracy licencjackiej bądź magisterskiej, bez których nie ukończymy studiów.
Są przygotowaniem dla młodych naukowców do podjęcia próby przygotowania projektu badawczego, napisania pracy licencjackiej, pracy magisterskiej, a także napisania pierwszego artykułu naukowego.
Ale czy nabyte w czasie wydarzeń takich jak Akademia Metodologiczna umiejętności przydadzą się studentom również w karierze nie tylko naukowej?
Mam nadzieję, że tak, a nawet jestem o tym przekonany, bo Akademia Metodologiczna pomyślana jest przede wszystkim jako dobra szkoła poprawnego, logicznego myślenia, a to, myślę, przydaje się i w murach uniwersytetu, i poza nim. Także bardzo serdecznie zapraszam.
Akademia Metodologiczna będzie miała miejsce 21 i 22 kwietnia w Gnieźnie. Kariera akademicka to nie tylko nauka. Wystąpienia publiczne, konferencje, pisanie artykułów i robienie badań naukowych to tylko nieliczne z rzeczy, które musi robić każdy młody naukowiec. Dla Flesza Agata Staszak.
Dzień wiosny już za nami. O tym, jak spędzili go wykładowcy UAM oraz studenci, w materiale Julii Kaczmarek.
Słońce, grill, morze.
Słońce rażące w oczy, śpiew ptaków za oknem oraz chowanie zimowych kurtek. To właśnie te elementy wskazują na nadchodzącą wiosnę. 21 marca rozpoczęła się ona oficjalnie.
Taka wolność na sercu troszeczkę, że już kończą się te zimne, paskudne dni zimowe i wreszcie można zrzucić z siebie Ciepłe ubrania.
I trzeba się trochę inaczej ubierać, co trochę boli na przykład jesieniarzy takich jak ja.
Mimo że większości osób tego dnia dopisuje humor, każdej z nich kojarzy się on inaczej.
Trochę mniej nauki, bo jedna sesja minęła, druga jeszcze nie przystąpiła, więc taki fajny chill.
Kojarzy mi się oczywiście z ładną pogodą, tak, i z tym, że następuje to pewne takie przesilenie z tego okresu zimowego na nieco lepszy.
Spacery, jakiś taki bardziej pozytywny klimat, aniżeli ta szarówka, która miała miejsce wcześniej.
Cieszenie się słońcem, odpoczynek czy spacer należą do głównych aktywności tego dnia. Zapytaliśmy studentów i wykładowców uczelni, jak spędzili tegoroczny Dzień Wiosny.
Pierwszy dzień wiosny był dniem pracy. Tak, to był poniedziałek, więc żadnych fajerwerków wiosny nie było.
Z Dniem Wiosny związane są również różnorodne tradycje. Oprócz znanego nam Dnia Wagarowicza w Polsce popularne jest m.in. topienie marzanny.
Jedna z takich tradycji, która gdzieś tam jest przynajmniej na niektórych obszarach cały czas kultywowana.
Jedyną tradycją, jaką lubiłem związaną z pierwszymi dniami wiosny, to ucieczka z lekcji.
Niektórzy zwyczaje te praktykowali tylko w latach młodzieńczych, a inni postanowili, że nie będą z nich rezygnować do dzisiaj.
Wiosną wszystko budzi się do życia. Nadlatujące bociany czy pojawiające się pierwsze kwiaty doskonale to obrazują. Miejmy nadzieję, że i nam wiosenne słońce przyniesie wiele energii na dalsze dni nauki. Dla Flesza Julia Kaczmarek.
Azja, Afryka czy Ameryka Łacińska. Na te pozornie odległe kontynenty przenieśli się uczestnicy 19. edycji Dni Turystyki. Więcej o tym w materiale Aleksandry Andrzejczak.
Choć każda edycja Dni Turystyki różni się znacząco, ich cel pozostaje niezmienny od lat.
Ideą jest to po prostu, żeby pokazać, że podróżowanie to nie tylko fajnie spędzony czas na wakacjach, ale też możemy się wiele nauczyć, czy to chodzi, jeśli chodzi o kulturę, o język, czy po prostu szacunek do innego człowieka. Nasze 19 dni turystyki są w tym roku wersją hybrydową, pierwszy raz, więc tutaj stacjonarnie zapraszamy wszystkich związanych z UAM-em, a naszą transmisję w sumie może śledzić naprawdę każdy, czy na YouTubie, czy na MS Teams. Przygotowania trwały, zaczęły się myślę około listopada. No myślę, że ostatni miesiąc to jest taka wytężona praca, że ja praktycznie pod telefonem.
Ciężka praca zaowocowała niezwykle atrakcyjnym programem. Obok prelekcji i panelu dyskusyjnego nie zabrakło zajęć praktycznych.
Dzisiaj prowadzimy warsztaty z czerpania papieru. Jest to tak naprawdę pierwsza, pierwotna metoda pozyskiwania papieru, która już się zrodziła na początku II wieku w Chinach. Jako taka forma hobbystyczna do relaksu, tak jak mieliśmy już kiedyś skandynawskie kolorowanki z drobnymi wzorkami.
Organizacja takiego wydarzenia to nie lada wyczyn. Co więc motywuje społeczność akademicką do działania?
Kontakt, jeszcze większy kontakt z młodymi osobami, czyli studentami. Poznawanie nowych osób. Sami prelegenci, tak, to są osoby, z którymi Mimo że widzimy się tutaj przez chwilę, oni przekazują nam swoją pasję, czyli znowu napędzają, ładują mi baterię.
Pasja, pomysły, ale też doświadczenie i cenne wskazówki, jak zacząć.
Najważniejsza chyba jest dobra ekipa, dobre nastawienie, no i planowanie.
I zachować spokój, tak? Kiedy coś się dzieje nie po naszej myśli, po prostu nie wpadać w panikę.
Okazuje się, że turystyka to przede wszystkim ciekawi świata ludzie, a czasem i zwierzęta.
Tak, nasz dzień wygląda tak naprawdę bardzo podobnie, mimo tego, że spotykamy w ciągu dnia masę innych ludzi, zmieniamy samochody w autostopie, no to ten dzień...
To właśnie to jest tą rutyną tak naprawdę.
Wstajemy mniej więcej o tej samej godzinie, jemy mniej więcej o tych samych godzinach, mamy przerwy mniej więcej o tych samych godzinach.
Nasi rozmówcy jednogłośnie stwierdzają, turystą może zostać każdy. Turystyka to forma rozrywki, która z roku na rok cieszy się coraz większą popularnością. Pasja, jaka towarzyszy podróżnikom, nie znika, jakby się mogło wydawać w momencie zakończonej podróży, czego dowiedli prelegenci i organizatorzy tegorocznych Dni Turystyki. Dla Flesza Aleksandra Andrzejczak.
Festiwal Tatuażu i Muzyki to wydarzenie, które przyciąga tłumy. Jest to miejsce spotkań utalentowanych ludzi i ciekawych osobowości. Więcej o tym w materiale Doroty Małek.
Ja przejdę się jeszcze raz po stoiskach, zobaczę, co mi wpadnie w oko, z jedną dziarką na pewno nie wyjdę.
Po zimowej przerwie Tattoo Konwent wrócił do największych miast w kraju, w tym do Poznania. Tegorocznej serii przyświecało hasło Wyrażaj się, zachęcające do odważnego mówienia o sobie, swoich poglądach i emocjach.
Przez lata walczyliśmy o to, żeby tatuaż wyszedł z subkultur, ze stref wykluczonych i wszedł do mainstreamu.
Uczestnicy wydarzenia mogli zobaczyć jednocześnie ponad 450 tatuatorów przy pracy.
Zaczęło się głównie z pasji, od dziecka wszystkie ściany były pomazane, porysowane, więc najpierw chciałam być malarką, później po 12 roku życia chciałam być tatuatorką i spełniłam swoje marzenia, polecam każdemu.
Zapytaliśmy uczestników konwentu o ich tatuażowe historie.
Jarałem się tym, odkąd zacząłem oglądać wszystkie programy związane z tatuażem w telewizji i później stopniowo sam zacząłem się tatuować i tak wyszło, że teraz jest to mój sposób na życie.
Na pewno tatuaże na głowie, bo chodzi tutaj o obronę praw zwierząt i to są bardzo ważne tatuaże dla mnie.
No ogólnie ja nie chciałem tatuaże zrobić, ale tak ogólnie no rodzina, każdy tam jest tatuowany i no w końcu musiałem zrobić tatuaż.
Dla jednych mają duże znaczenie emocjonalne, dla innych jest to piękna ozdoba.
Najbardziej wzruszył mnie tatuaż, który robiłam mojej znajomej. Wytatuowałam jej kocham cię pismem jej taty i kocham cię było zgarnięte z jakiegoś starego listu do mamy, więc w ogóle urzekło to moje serce.
Dla mnie muszą być to po prostu przemyślane wzory. Ja raczej nie działam na zasadzie o, fajna wrzutka, zrobię sobie, choć wiele osób tak robi, jakby nie ma w tym nic złego oczywiście.
Czy jakieś głębsze znaczenie? Nie za bardzo, bardziej tak zawsze spontanicznie coś robię.
To jest chęć ekspresji, to jest pokazanie po prostu wewnętrznego siebie i wyjście Na zewnątrz po prostu, nie?
Mam portret rodziców, myślę, że to jest tak naprawdę są dwa jedyne tatuaże, które jakkolwiek cokolwiek symbolizują, reszta jest po prostu ze względów estetycznych.
Jednym z celów Tattoo Konwentu była pomoc grupom i jednostkom wykluczonym i potrzebującym.
W tym roku staramy się jakby wspierać tych, którzy dalej są wykluczani w naszym kraju, stąd też pomysł na to, żeby wspierać organizacje LGBT+ we wszystkich miastach, w których odbędą się w tym roku konwencje. Sytuacja też jakby, którą mamy obecnie, sprawiła, że my nie chcemy pozostawać bierni i chcemy wspierać też osoby potrzebujące z Ukrainy. Zdecydowaliśmy się każdą konwencją wspierać inną organizację w zależności od potrzeb.
Festiwal Tatuażu i Muzyki to wydarzenie, które przyciąga inspirujących ludzi i wyróżnia się niesamowitą energią.
Tatuaże to nie tylko estetyczne wzory. Jest to również forma ekspresji. Dla Flesza Dorota Małek.
To już wszystko, co przygotowaliśmy dla Was w tym wydaniu. Nie zapomnijcie obserwować nas na Facebooku, a szczególnie naszych profili Flesz Kultura, Flesz Sport oraz Flesz Polityka. Do zobaczenia za 2 tygodnie.